Cześć wszystkim!
Jestem Loli, ze mną jest
Stampe!
Jej!
Tak, dzisiaj będziemy na tym Majoin. Nie wiem, czy wspomnieliśmy, ale Majoin to jest taka gra, że zabijasz zwierzęta, <clears throat> potworki, zabijasz potworki, to jest Mob Arena i właśnie będziemy to dzisiaj. Ja zakładam, mamy tutaj do wyboru takie tyrolki, ja sobie założę akurat to.
Ja to samo, żeby było się równo. Tak. Dobra, i naciskamy ten guzik.
Ej, no klaty nie masz.
Mam. O.
Dobra, na co się zamykamy?
3, 4.
3, 4.
Dobrze, idziemy szybko do tego domku. Gdzie on jest?
Tu góra, góra, idziesz po schodach, a później idziesz po schodach na dół.
Kombinacja. I ja też mam, tak?
Tak, no spawn gdzieś. Tutaj macie, kto ma więcej, Stampe czy Loli, ale my to nie zważamy uwagi, tylko żebyśmy mieli dużo rzeczy.
Byśmy mieli troszkę rzeczy.
O kurde, już są!
No, mi też.
Nie, muszę się schować.
O Jezu. Dobra, giniemy. Boże, ile u mnie zombiaków? Fajnie.
Nienawidzę szkielety.
O, kocha.
A, chcę wam powiedzieć, że creepery na tym serwerze nie wybuchają.
Jezu, ten szkielet chyba jest.
No to nie.
Gdzie ty się robisz takiego?
O kurde, pigmen, pigmen!
O, u mnie też.
Dwa pigmeny, ratuj!
Dobrze, już!
Na kości
Trzy pigmeny! Dobrze. Dobra.
Masz ty śledziu, marny.
Ale super. Pieski na mnie atakują, mi się wydaje. Ale najlepiej zabiję.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Masz. Niedługo włos.
No, za pięć wave'ów.
Mhm. O!
O, slajma mam.
Też mam.
A to chodzi po każdej stronach. Malutka!
Też mam, tylko taki trochę większy. O nie.
Niepotrzebnie zjadłam koksa. Jak coś to mi też koksa, nie?
No.
Troszkę wyjdę, bo chcę już tego szkieleta. Dobra, i się cofnę. Bo on już tutaj jest sam.
I myślę, że jak to już przegramy, to... O kurde, że... To właśnie, jak przegramy, to już nie gram drugiej rundki, bo już nie zdążymy.
Tak.
No wychodźcie pod... O, idą. Jak idą, to już wszyscy.
Nie? Też tak mam. Ja się kręcę. Atakują mnie teraz wszyscy. Wezmę sobie koksa zjem. Ja nie wytrzymam.
Nie wiem, czy szósty, dwa, też miał dwa. Basiu.
U mnie pusty. Boss! O matko.
Już? Boss, access ability, shot, arrow, rod, target, solos, nearby.
<laughs> Bo
Mam bossa u siebie, Klaudiu, ratuj! Tak, moja siostra ma na imię Klaudia, mam na imię Oliwia.
ja wiem. Jak coś.
Pewnie w informacjach już to będziecie wiedzieć.
Jesteśmy to. O,
Ale mi to boss wyrzuca.
gdzie masz go?
No on tam jest gdzieś. Czekaj, ja to idę tam.
Piesa, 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 piesa. Wow, wow, no to się zarobiło. Dobrze.
No, tak, nasz pies zaszczekał, to od razu psy wyszły.
Jak coś to damy jak zdjęcie naszego pieska.
Jak będziecie chcieli, zagłosujcie. Jak będzie więcej łapek w górę niż łapek w dół, to
No właśnie. Pod tym oczywiście filmikiem, pod tym.
tak pod tym. I jak będzie około 15 subskrypcji naszego kanału. No, dobrze nam idzie.
Nawet 10. Bo chcemy,
Nie, 15, 15.
że przynajmniej
O nie, palę się!
teraz wszyscy
Aha, i jak nie słysz, jak jest tak za głośno, to sobie ściśnijcie, a jak jest za cicho, to podgłoście.
wy podgłoście. Tak. Dobra, mi tu teraz wszystkie zombiaczki atakują.
Obraniam cię na tyłach. No kurde, podpalili mnie!
I mnie też wszystkie podpalają. Jesteśmy na 16 poziomie, więc nie.
Ja wtedy wyszłam na 30 któryś.
Matko Święta.
O Boże, psy się to nie!
Tracę siły.
Ej, a my możemy się bić?
Nie, nie. Dobra, ja sobie jem koksa. Nie wytrzymam. Trudno.
Ja bez koksa jadę i tak ich cisnę.
Ja nie, ja się chwilę koksa, bo ja wyjdę tam bardzo.
Tu jest boss gdzieś powinien być.
Nie ma właśnie. Dobra, widzę chyba go.
A nie, bo ja jeszcze mam koksa, dlatego tutaj nie cisnę. Za tobą, no. Wyłącz się.
To wiesz co, pójdę na drugą stronę.
Nie, właśnie nie, dobrze, jak ty byłeś na dole, to było dobrze. Bo teraz wszyscy na mnie idą, tak to ja ich zabijam. Uszczęć ten dołek. O, boss tam był.
Trudno, trzeba wygrać.
Ma tu ten ząbek chyba strasznego jest. Boże, ja na psach stoję.
Jak takie są odpychy, to jest boss taki... O, to ten pająk, to ten pająk!
Właśnie. To jest on.
Na nim się skupmy.
Przynajmniej już nie wiem, już nie wiem. O, masz! Ciekawe, nam się uda zabić.
Nie uda się.
Wiesz co, musimy...
Jest nas za mało, powinno być więcej ludzi.
Dobra, mamy jeszcze około 4 minutek.
Jak coś, to po prostu damy się zginąć.
No właśnie, bo inaczej nie będziemy.
Jak będzie półtora minuty, już gasimy się.
Już półtora minuty. I zobaczycie, co dostaliśmy. I to właśnie opłaca się najbardziej grać.
I na warstwę, jeszcze jak nie będziemy skakać, to...
Tam się zakończymy może?
No właśnie, nie skoczy. No, przynajmniej już dedam, ale dobra, że... Dobra, dedam, ja już tam nie... Ja już nie tego, bo... Dobra, ja dedłam.
Ja nie, bo ja mam jeszcze 5 minut teraz bo to mi już nie przewodniczyłem.
Ale, I nie, już ich nie bij, dedaj, dedaj.
Dobra, okej, zadam.
Warstwę, a nie home. No dobijecie ją, nie.
Dajcie! Szybciej! Muszę kończyć nagrywanie! Okej.
Warstwę. Malewe i warstwę. Widzisz mnie tutaj?
Boże, jak dużo rzeczy dostałam.
No to później pokażemy. Chodź tutaj do mnie. Nie widzisz mnie? Tu jestem. Dobra. Dostaliśmy takie rzeczy jak. Ja dostałam sztabkę, 6 sztabek żelaza, żelazny kilof, kamień, żwir, diamentowy miecz, pióro, 8 sztabek złota, 3 patyki, wagonik z piecem, 4 razy ziemię, 6 kości, które przerobię na mączkę kostną.
Ja dostałam 4 ziemie, 1 wagonik, 2 piórka, 12 żwiru, 8 sztabek złota, 3 koście i te przerobię na kostki mączne, żelazna łopata, 1 diamentowy miecz, 4 kamienie, 6 sztabek żelaza, 3 patyki, 2 strzały.
Kości. Popatrz na siebie.
Na to święta. <laughs> No dobra, więc jak już widzę, malutko mamy czasu na pożegnanie, więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, mile widziane są także łapki w górę. Ja jestem Lollyluka, ze mną była Stampe109, Stampe109, sama Stampe, jak już będziecie chcieli.
Tamte.
No i ja myślę, że będziemy już kończyć, więc trzymajcie się i cześć!
Pa, pa!